Witajcie, dzisiaj będziemy... Chcę powiedzieć, że tak, może nie będzie tego odcinka, um, nie będzie tego odcinka, jak wbiłem dwadzieścia tysięcy pucharków, będzie, bo odcinki będą wszystkie krótsze niż piętnaście minut, więc to, więc no to jest taka słaba informacja, no. Dzisiaj co chciałem zrobić, no to pobijać sobie troszkę. W ogóle samych pucharków też zadymiarzę przy okazji, no. I co nam dobierze? Jaki gracz nam dobierze? Mm, Larry, jak zwykle. Tutaj Meg. Ja zbyt nie ogarniam Lee, więc no, są już trochę słabo. No. No i tutaj Buster. Łukiem, łukiem go podjeżdżamy, no i tak. Jak podobno po tym buffie jest po prostu niezniszczona, to sam widzę to, że jest ciężko do pokonania. Jak coś, to coś się da rozwalić? Hej. Pierwszy raz o tym się dowiaduję, że można to rozwalić. Szkoda, że nie ma tych meduz, bo te meduzy mega pomagały. No, domek jest ciężko do pokonania. Chyba w tej rundzie zmienię zadymiarzem. O! Ale w ogóle coś dziwnie wygląda. Eee, część fioletowa jest, część zielona i część pomarańczowa. No i ja chyba sobie wezmę Bustera albo yy, albo Lariego, bo Lariego też miałem wbić. Bo Lariego wezmę. No kurczę. O, zbieram od razu piłkę. No i jest słabo. Znaczy no teoretycznie wygrywamy, nie?
Ojajaj. Spróbujemy oczywiście bić sobie, że będzie jeszcze jakiś odcinek, jak wbijam Lariego na dwudziestą piątą rangę, to będzie wtedy moja pierwsza dwudziesta piąta ranga. No nie wiem, nie wiem jeszcze. Może jak będę wbijał dwudziestą piątą rangę, to, to na pewno będę nagrywał, ale kiedy mam w planach wbić ją, to nie wiem. Dobra. No, no i to. Wygrałem. Też jeszcze Lariego. I chyba tyle zmienię, bo to nie tak mi się podoba zbytnio. Laury, Laury, Oliwię, mam Lariego. Gdzieś tu miałem. Dobra, to jest Larry. Mm, dobra. Mm, o, coś mam w karnecie. Ja dopiero teraz nie wbijam tych karnetów. Tylko wiecie, jak jakieś kupię, a tak to nie wbijam tych karnetów. No tak naprawdę w sumie tak sobie i tak, tak dużo nie gram w tą grę, jeśli chodzi o te karnety, nie tak za bardzo nie wiem tych karnetów, bo jak sobie w ogóle kupię ten karnet, to już mi się praktycznie całe wbijania. Więc no. Oczywiście dwudziesta pierwsza ranga jest na nim. A weźmy sobie taki knockout i gramy. A w ogóle, wiecie, czy w ogóle się udało dropnąć te skiny, to znaczy nie rankingowe, tylko te skiny yy, z Megaboxu, te z tą trójką. Ten gem grabowy, taki klejnotowy, ten Rico, gem, gem grabowy i taki błyskotkowy. Ja myślę, ja tego klejnotowego to za tą misję jakby za dziesięć otworzenia dostałem. Yy, I resztę dwa to dropłem. No tak, jak dropłem gem grabowego, to jeszcze wtedy nie nagrywałem w ogóle na YouTubie. A tego błyskotkowego to na odcinku właśnie dropłem.
O, i tutaj ci się uda i do... O, uda się, uda się. Dobra, dobra. Tutaj taki Mortis. Patrz tu Mortis, no i... Kurczę. No tak, że przepraszam was trochę, że ostatnio nie, nie robię odcinków, bo po prostu, po prostu nie mam czasu w ogóle nagrywać te odcinki. No. Hmm. A jaki mam najwięcej Edgar e, tych pucharków? Najwięcej pucharków. No, na Edgarze oczywiście, ale dlatego, nie to dlatego, że wiecie, wiem, wiecie kim jestem, tylko po prostu yy, tylko po prostu musiałem wbić jakieś te, te pucharki, nie? Po prostu musiałem, chciałem jakieś wbić pucharki, no i po prostu Edgar to była najlepsza opcja do wbicia, no. Yy, Frank. Frank tak naprawdę, to powiem, powiem szczerze, że Frank był wbity na dwudziestą rangę, jak jeszcze przed tym buffem, wiecie, jeszcze przed tym buffem, jak był on jeszcze taki wolny, nie? To udało mi się go wbić tą na dwudziestą pierwszą, coś takiego, nie? Lauri, no to Lauri, no to jak tak większą rang, większość rang to wbiłem, wiecie, jak, jak wszedł do tej gry w ogóle i był mega O P. Dynamike. Dynamike, no to no to Dynamike, no to takie podstawa, dobra. Gram. No ale ja tu nie lubię takich graczy, niestety. Poza tym jestem dowódcą klubu, który jest w ogóle bez takich graczy, nie? Tylko za tym e, właśnie jak chcecie, to dołączyć do mojego klubu. Mój klub ma nazwę Bez Toxic Gracz i taką ikonkę zaraz wam pokażę w tej rundzie, jak to wszystko wygląda. Mm. No tutaj małpa. Nie wiem, czy Larry da sobie radę z małpą, bo jeszcze zbytnio nie walczyłem Larry z małpą. Zawsze walka z małpą, no to reszta teammateów, nie? Żeby reszta teammateów robiła.
No tutaj. O nie, najgorzej, jak się mi, jak się ten kit przyczepił do małpy. O matko, to jest najgorsze. O niestety, przegrana. No dobra, w tym odcinku to było na tyle. Myślę, że kolejny odcinek ym, będzie jak gram z kolegą, ale nie obiecuję. Na pewno będzie raczej odcinek, jak byłem dwudziestą piątą w rangę na Larin. Ale jeszcze pod koniec odbierze sobie Star Dropa. No i Wapnij. Ale no. No, no i tak naprawdę powiedzmy, że do kolejnego odcinka. Nara.